Wcale nie tajna grupa przedstawia Liza Angels, Szepty Oceanu, rozdział osiemnasty. Gilbert w ciszy przemierzał korytarze, by jak najszybciej znaleźć się w jednym z pokoi gościnnych. Na plecach czuł gęsią skórkę, a myśli wbrew rozsądkowi jeszcze dobitniej potęgowały niepokój. Czujnie rozejrzał się wokół siebie i na wszelki wypadek przez chwilę starał się dostrzec, czy nic nie czeka w cieniu, by go pożreć. Zdawał sobie sprawę, że podchodzi to już pod paranoję. Jednakże, czy można tak to nazwać, jeśli w ciągu zaledwie dnia przeżyło się katastrofę statku i na własne oczy widziało, jak towarzysz podróży stracił zmysły? Gilbert miał w nosie, że nazwą go tchórzem. Wolał być przezorny, niż skończyć jak Jan czy Rysiek. Jedyne, czego brakowało mu w tej chwili, to by zwariował. Dobre sobie. Chociaż gdzieś w głębokiej podświadomości bał się przyznać, że kroczy po cienkiej granicy. Niesamowite, co strach może zrobić z ludzkim umysłem. Skręcił w korytarz prowadzący do pokoi gościnnych, gdy nagle stanął jak wryty. Powoli odwrócił wzrok w stronę swojego odbicia. I gdyby nie fakt, że nie mógł się ruszyć, zapewne by wrzasnął na cały korytarz. Przed nim wisiał olbrzymi, wielkości jednego z luster, obraz. Wyśmienite płótno przedstawiało siedzącą kobietę, ubraną w cudowną, wielowarstwową suknię rodem z Azji, a jej twarz zasłaniał czepiec z piór, kwiatów i dzwonków. U jej stóp leżał wielki, puchaty lampart, wlepiający swoje zielone oczy prosto w stojącego naprzeciwko Gilberta. Chłopak cofnął się gwałtownie, jakby wyrwany z amoku. Z niedowierzaniem przyglądał się malowidłu i pomimo, że nigdy nie widział wiedźmy, to znając jedynie jej opis był w stu procentach pewny, że ma przed sobą jej podobiznę. W głowie zabrzmiało mu ostrzeżenie Leonarda. Niektóre legendy mają w sobie ziarno prawdy. Jednak skąd tam znalazł się ten obraz? Gilbert przechodził tym korytarzem już po raz kolejny tego dnia i był święcie przekonany, że go tam nie było. Bo w końcu trudno przeoczyć malowidło zajmujące całą ścianę. Wzdrygnął się, zgarbił i nie spuszczając wzroku z płótna uciekł. Dopadł klamki do pokoju gościnnego i zamaszyście otworzył drzwi. W pomieszczeniu byli już Wiktor i kapitan, którzy pomogli się zająć Ryśkiem. Spojrzeli na Gilberta zaskoczeni jego nagłym wejściem, aż Stanisław omal nie zakrztusił się pitym trunkiem. Musicie to zobaczyć! Chłopak krzyknął i nie czekając skierował się z powrotem do obrazu, jakby się bał, że ten za chwilę zniknie. Mężczyźni popatrzyli na siebie, po czym zerwali się z krzeseł, by ruszyć za Gilbertem. Dzieciaku, co ci odbij? Urwał w pół słowa, widząc kolosalny obraz. Skąd do cholery to się tutaj wzięło?
Czyli kapitan też go wcześniej nie widział? Stanisław pokiwał głową i podszedł bliżej, by się mu przyjrzeć. Był prawdziwy, osadzony w grubej ramie ze starego srebra. Gilbert odetchnął z ulgą. Przynajmniej miał pewność, że nie zwariował. Dopiero teraz do głowy mu przyszło, gdyby go nie widzieli, to uznaliby go za świra. W końcu jeszcze godzinę temu przyglądał się tu w swoim odbiciu. Po chwili Wiktor odchrząknął, zwracając na siebie ich uwagę. Coś jest nie tak z tym obrazem? Zapytał, unosząc jedną brew. Jego oszpecona szramą twarz wydawała się jeszcze groźniejsza niż zwykle.
Chociażby to, że jeszcze przed kolacją go tu nie było,
stwierdził spokojnie kapitan, nadal trzymając w jednej dłoni butelkę. Wiktor dotknął palcami podbródka, nie spuszczając wzroku z obrazu. Wydawał się zaskoczony. To on nie wisi tu cały czas? Naprawdę go nie widzieliście? Cisza zalała korytarz. Jednak po chwili rozbrzmiał głęboki śmiech kapitana.
<laughs> A niech to wszystko szlag strzeli. A jeśli tu są jakieś czarty, to niech idą do piekła. Bo ja muszę się w spokoju napić, a nie czekać, aż mnie śmierć kopnie.
Wziął butelkę do ust i pociągnął spory łyk.
A teraz rozejść się i nie chcę żadnych wieści. Czarty niech to wszystko porwą.
Gilbert z Wiktorem przez chwilę patrzyli, jak kapitan odchodzi na spoczynek, wypijając alkohol do dna. Chłopak przełknął ślinę i spojrzał na swojego towarzysza. Co z Ryśkiem? Zapytał, a jego głos wydał się nienaturalnie wysoki. Jest nieprzytomny i ma gorączkę. Urwał i utkwił wzrok w obrazie. Piękna, prawda? Chłopak skinął głową, jednak zapobiegawczo zrobił krok w tył. Jak mogliście ją przeoczyć? Takich obrazów nie omija się tak po prostu. Bo go tu nie było! Stwierdził Gilbert ze złością. Czuł się jak marionetka, której sznurki ciągną w różne strony. Chciał zniknąć z tego miejsca jak najszybciej. Już wtedy wiedział, że te półtora tygodnia będzie mu się ciągnęło niczym wieczność. O ile nie umrze do tej chwili ze strachu.